Opowiada takie rzeczy. Lepiej już było, gdyby się przymknął. Naprawdę sama widziałam. Gdy czego sama tego nie widziała.
Hej, Baltram, powiedz no, co tam słychać?
On po prostu za dużo powtarza. A
A jakoś leci. Wiesz co, tobie by bardziej przydało się spytać, co byś chciał kupić, przyjacielu. A więc tak, dopiero co wstałem, trochę mnie łamie łeb po wczorajszym dniu.
Sama widziała. Teraz każdy już o tym wie.
Chciałbym zjeść śniadanie. Mam nadzieję, że masz coś dla mnie zdrowego i pożywnego, Baltramie.
Wszyscy wiedzą.
Dla każdego stałego klienta mam zawsze odżywcze, y, odżywczą żywność.
Słyszałam
Rybki, warzywka i pieczywo.
Już wszyscy wiedzą.
Mmm, jak to wszystko zachęcająco pachnie.
Niczego nie potrzebuję.
O, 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 oczywiście.
Gdyby
Wszystko jest specjalnie dla twojego żołądka, tylko że Bartok wszystko zeżarł. Jak to wszystko zeżarł? W końcu wśród żywności są tylko karteczki zamówione.
Teraz każdy już o tym wie.
Zamówione przez Bartoka. Całą noc uciekał przed orkiem.
Teraz każdy już o tym wie.
Najadł się strachu, ale jeszcze mu mało. Hej ty, Bezi! Bezi! Lares, ty ekshibicjonisto.
Tak.
Nudziło mi się, to się okradłem. Nieważne. Słuchaj. Ależ słucham cię, wielki złodzieju.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Byłem przed chwilą u Abuina, na golasa, a ten dostrzegł we mnie wybrańca.
Gdyby się
Niesamowitego, mam niezwykły dar. Czy chcesz zobaczyć to? Hmm.
Będzie jeszcze gorzej.
Czy na pewno chcecie to zobaczyć?
Lepiej się zajmować wszystkim, o których wszyscy
<laughs> Okazuje się, że jestem słynnym wybrańcem Suta. Skoncentruj się i uważnie przyglądaj się mojemu lewemu sutkowi.
Niczego nie Cały dzień. Wszyscy wiedzą.
Przyjrzyj się i podziwiaj dar.
Pracuje niemal przez cały dzień. Nie mów.
<laughs> Mimo że jestem głodny i wkurzony, to zrobiłeś mi dzień, Lares.